W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, dwa razy do roku Kościół obchodzi w zasadzie jedno i to samo święto. Raz w Wielkim Poście pod tytułem Matki Boskiej Bolesnej oraz dzisiaj, piętnastego września, pod tytułem Siedmiu Boleści Najświętszym, Najświętszej Maryi Panny. Przez co chce Kościół pewną ważną rzecz podkreślić, rzecz, którą, czy aspekt z życia Najświętszej Maryi Panny, który łatwo może nam umknąć w naszym nabożeństwie do niej. Daje nam okazję to święto, to wspomnienie w zasadzie dzisiejsze, które jednak w naszym bractwie jest obchodzone jako święto rangi pierwszej klasy ze względu na patronat sióstr bractwa, daje nam okazję do refleksji nad życiem Matki Bożej w pewnym szczególnym aspekcie. Często bowiem kojarzy nam się to może podświadomie bardziej to życie Matki Bożej z czymś lekkim i czymś przyjemnym. I po części słusznie, drodzy wierni, bo kto z nas by sobie nie życzył tych przywilejów, które ona otrzymała. Przywilejów począwszy od niepokalanego poczęcia, które było do wszystkich pozostałych wstępem Bożego Macierzyństwa, tych wszystkich przywilejów, które sprawiły, że Matce Bożej oszczędzone były chociażby walki z upadłą naturą ludzką, nam wszystkim wspólną. Oszczędziły jej chorób i wszelkich innych konsekwencji grzechu pierworodnego. Natomiast to dzisiejsze wspomnienie, to dzisiejsze święto przypomina nam o celu, dla jakiego Najświętsza Maria Panna te różne przywileje otrzymała. Nie przypadkiem obchodzimy również to dzisiejsze święto dokładnie dzień po święcie Podwyższenia Krzyża Świętego. W ten sposób jakby Kościół chciał nam wskazywać na Maryję, na Najświętszą Maryję Pannę, jako nie tylko na tę, która z racji swojego niepokalanego poczęcia, boskiego macierzyństwa była wyjątkowo uprzywilejowana, ale która również była jednocześnie najdoskonalszą, najwierniejszą uczennicą krzyża. W komentarzach do dzisiejszego święta ojcowie Kościoła wyraźnie wskazują, że krzyż był obecny w życiu Matki Bożej od samego początku jej misji. I na to wskazuje również ten dzisiejszy tytuł dzisiejszego święta, dzisiejszego wspomnienia, które w dniu dzisiejszym obchodzimy. Te siedem boleści, drodzy wierni, nie oznaczają, że Matka Boża dokładnie siedmiu boleści numerycznie w swoim życiu doświadczyła. Ale wiemy doskonale, co liczba siedem w tradycji Kościoła, również w numerologii biblijnej oznacza, że jest to liczba pełni. Tak więc jeśli słyszymy o siedmiu boleściach Najświętszej Marii Panny, które są utożsamiane z poszczególnymi wydarzeniami jej życia, które również charakter bolesny nosiły, to mamy pod tym tytułem, drodzy wierni, rozumieć, że życie Matki Bożej było tych boleści pełne od samego początku do samego końca. I że te poszczególne boleści wymieniane wśród tych siedmiu to tylko jedne z wielu, może bardziej się wybijające, świadczące, o których świadczy również Ewangelia, natomiast nie jedyne. Tak więc ten fakt świadczy o tym, że przywileje, którymi Matka Boża została obsypana, były jej po to dane, żeby mogła właśnie tym więcej, tym doskonalej cierpieć, bo najdoskonalej cierpi ten, kto cierpi niewinnie, ten, kto cierpi w sposób zasłużony, tak jak my, drodzy wierni, ten cierpi z powodu sprawiedliwości, któremu, która jest mu wymierzana. Natomiast ten, kto cierpi niewinnie, jeśli cierpi w słusznej sprawie, to cierpi najdoskonalej, dlatego że najwięcej poświęca, najwięcej go to kosztuje. Tak więc życie Matki Bożej, drodzy wierni, było tych boleści niezasłużonych pełne, po to, żeby Najświętsza Maria Panna mogła jak najlepiej spełnić swoją misję Matki Bożej, również Bożej towarzyszki Chrystusa pod krzyżem. Kościół nie cofa się z tych względów również przed tym, aby da- nadać jej tytuł współodkupicielki, ze względu na tą ścisłą współpracę Najświętszej Marii Panny w dziele odkupienia. I nawet ta, można by pomyśleć, najbardziej pod tym względem niewinnie wyglądająca scena zwiastowania Najświętszej Marii Pannie przez Archanioła Gabriela, w której w zasadzie wyraźniej nie słyszymy nic o przyszłym cierpieniu. Dopiero później ta zapowiedź Symeona, ta pierwsza z tych boleści Matki Bożej, że jej serce przebije miecz, na to wskazuje. Natomiast już w tej scenie zwiastowania anielskiego, w, tej, w tym dialogu Najświętszej Marii Panny z Archaniołem możemy doszukać się już pewnych zalążków, pewnych zwiastunów tego przyszłego cierpienia, cierpień Matki Bożej. I w tym słowie fiat, niech mi się stanie, w którym Matka Boża przyzwala na plan Bożego Wcielenia, które ją samą y, też zakłada jej współpracę, to powinniśmy, drodzy wierni, dopatrzyć się w tym nie tylko wyrazu radości z powodu cudownego obdarzenia potomstwem i to, i to jakim. To fiat Matki Bożej mówi nam o wiele więcej, niż mogłoby nam się na pierwszy rzut oka wydawać. W tym słowie powinniśmy dopatrzyć się przyzwolenia na te wszystkie przyszłe cierpienia, które z rolą Matki Bożej, Matki Zbawiciela będą związane. I nie powinniśmy sądzić, że Matka Boża spodziewała się w tym momencie zwiastowania, że jej życie będzie usłane różami. I o ile też nie powinniśmy sądzić, że wszystko naraz było jej objawione co do jej przyszłości, zresztą o tym świadczy Ewangelia, która mówi o tym, że nawet Najświętsza Maria Panna nie pojmowała wszystkiego, co chociażby jej boski Syn mówił. To jednak możemy śmiało, drodzy wierni, założyć, że spodziewała się, co będzie się wiązało z jej rolą, rolą, którą Pan Bóg jej w swojej opatrzności przewidział i w scenę zwiastowania zapowiedział. I w tym fiat Matki Bożej, niech mi się stanie, również powinniśmy dopatrzyć się tego przyzwolenia Matki Bożej na te wszystkie przyszłe cierpienia i przyszłe boleści. I te boleści były, tak jak o tym to wspomnienie dzisiejsze świadczy, w życiu Matki Bożej obecne od samego początku. Od zapowiedzi wyraźnej Symeona, że twoje własne serce przebije miecz, przez te wszystkie poszczególne boleści, które wyróżniamy w liczbie siedmiu. Wszystkie tak naprawdę sceny z życia Matki Bożej, które, o których donosi nam Ewangelia, są w jakiś sposób cierpieniem naznaczone. Nie tylko te, które wymieniamy jako te siedem boleści, ale wszystkie inne. Oczywiście mające zwieńczenie swoje w postaci sceny na Kalwarii, tam gdzie Najświętsza Maria Panna występuje, można powiedzieć, z cienia i wstępuje na pierwszy plan, tam gdzie stoi pod krzyżem, jak donosi nam święty Jan Ewangelista. Stoi tam również, drodzy wierni, powinniśmy o tym pamiętać nie tylko jako jakaś pasywna obserwatorka, nawet nie tylko jako zbolała matka, która swojemu dziecku pogrążonemu w cierpieniach chce oszczędzić cierpień. Bo oczywiście te matczyne odczucia, uczucia Matce Bożej też towarzyszyły pod krzyżem. Ale pamiętajmy, drodzy wierni, zresztą o tym świadczy jedna ze scen ewangelicznych, gdzie Chrystus wskazuje na to, że bardziej łączy go z Najświętszą Marią Panną ta duchowa więź. I według tej duchowej więzi Najświętszą Marię Pannę pod krzyżem bardziej łączyła ta jej rola współodkupicielki, tej współcierpiącej towarzyszki Zbawiciela, niż więzy krwi, które ją wiązały, łączyły ze Zbawicielem ze względu na macierzyństwo. Tak więc tutaj swoje źródło ma duchowa łączność również ze wszystkim, co Chrystus uczynił. I tak przez swoje ścisłe zjednoczenie z ofiarą Syna Matka Boża współofiarowała Jego i siebie samą Bożej sprawiedliwości. Tak więc możemy powiedzieć, że stojąc pod krzyżem po raz kolejny, pewnie niezliczone razy wypowiadała w swoim życiu to słowo fiat, niech mi się stanie. I tutaj pod krzyżem je powtarza w swoim sercu. To fiat, które wypowiedziała w przeczuciu tych przyszłych cierpień w Nazarecie i które praktykowała przez całe swoje ukryte życie, a tutaj pod krzyżem w tej scenie na Kalwarii jeszcze raz, przynajmniej swoją postawą wypowiada. Natomiast na tym jeszcze jej misja się nie kończy, bo, drodzy wierni, zauważmy, jakie słowa padają z ust Chrystusa dalej na krzyżu. Zamiast jakiegoś czułego pożegnania syna z matką, jakiego moglibyśmy po ludzku myśląc w takiej chwili się spodziewać, w tej, tych ostatnich chwilach tak naprawdę Chrystus nie myśli ani o sobie, ani o niej, ale wskazuje na umiłowanego ucznia, na świętego Jana, mówiąc: niewiasto, oto syn twój. Również nie ma na myśli tego, aby Najświętszej Marii Pannie po swojej śmierci zapewnić opiekę, ale tę scenę powinniśmy pojmować w sposób bardziej duchowy i bardziej symboliczny. I o ile rzeczywiście Najświętsza Maria Panna być może w doczesnym kontekście została umiłowanemu uczniowi powierzona i tradycja nam mówi, że resztę życia mniej lub bardziej z nim spędziła, to bardziej tak naprawdę powinniśmy tutaj doszukać się i dostrzegać obraz powierzenia umiłowanego ucznia Maryi, jej niepokalnemu i bolesnemu sercu, czym Chrystus zdaje się zlecać jej kolejną misję, misję, która pod krzyżem się nie kończy, ale tak naprawdę dopiero wtedy się zacznie. Misja, która będzie trwała nawet dłużej niż samo ziemskie życie Najświętszej Maryi Panny. Bo tymi słowami: niewiasto, oto syn twój, Chrystus zdaje się powiedzieć, mówić do Najświętszej Maryi Panny, że wraz z jego śmiercią jeszcze to zadanie jej nie dobiega końca, bo chce Chrystus, aby swoim macierzyńskim sercem Najświętsza Maria Panna objęła tych wszystkich, którzy pójdą w ślady Chrystusa, który, którzy będą Jego krzyż na siebie brali. Tak więc bez wątpienia i tutaj możemy się domyślać, chociaż nam Ewangelia o tym też nie mówi wyraźnie, że odpowiedzią Matki Bożej było ponownie: niech mi się stanie, fiat.
Tak więc to fiat, drodzy wierni, wypowiedziane w Nazarecie rozciąga się od wcielenia aż do odkupienia i aż do kontynuacji odkupienia po wszystkie czasy, aż do ponownego przyjścia Chrystusa w chwale, rozciąga się na te wszystkie dusze, które będą w swoich dziejach doświadczać, dostępować owoców ofiary krzyżowej. Tak więc tutaj na tej scenie ewangelicznej na Kalwarii odkrywamy głębię duchowego macierzyństwa Maryi. W Betlejem dała ona swoje życie Synowi Bożemu. Za to od Kalwarii aż do końca czasów rodzi niezliczone dusze do życia łaski. Wtedy, posłuszna słowom swojego boskiego Syna, zamieniła go na umiłowanego ucznia. I my, drodzy wierni, powinniśmy w tych słowach Chrystusa, oto matka swoja, oto matka Twoja, odkryć apel skierowany nie tylko do Niego samego, ale również i do każdego z nas. I powinniśmy pójść śladami świętego Jana, przyjąć Najświętszą Maryję Pannę duchowo do naszych serc. Święty Robert Bellarmin, komentując tę dramatyczną scenę pod krzyżem, pyta retorycznie, czy jest to do pomyślenia, aby zginął ktoś, kto, o kim Bóg sam mówi na krzyżu, oto twoje dziecko, do swojej własnej matki. I odpowiada, to niemożliwe, to wykluczone, ale pod tym jednym warunkiem, że również dziecko, również syn weźmie sobie do serca te słowa, oto matka twoja. Tak więc, drodzy wierni, weźmy sobie te słowa, które w których Chrystus zapewne o każdym, każdym z nas bez wyjątku myślał z osobna do serca i uczyńmy Najświętszą Maryję Pannę bolesną, naszą osobistą również patronką. Niech więc ona nam wyprosi tę łaskę, abyśmy w naszym własnym życiu potrafili w nadprzyrodzony sposób spoglądać na krzyż, abyśmy w ten sposób byli jej prawdziwymi dziećmi, a prawdziwymi jednocześnie uczniami Chrystusa. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.